Sesję Rady Gminy Lniano. Witam serdecznie Państwa radnych, Panią Wójt i pracowników urzędu. Według przedłożonej mi listy obecności w obradach dzisiejszej sesji uczestniczy czternastu radnych, co stanowi kworum i upoważnia nas do kontynuowania sesji i podejmowania prawomocnych uchwał. Proszę Państwa, został Państwu przedłożony porządek obrad dzisiejszej sesji. Państwo radni zostaliście powiadomieni o porządku i też został przedstawiony na stronie internetowej gminy w B I P-ie. I proszę Państwa, czy ktoś z Państwa z radnych albo z pracowników, może Pani Wójt, tutaj ma jakąś uwagę do porządku obrad? Bardzo proszę. Nie widzę. W związku z tym, proszę Państwa, przystępujemy do głosowania nad porządkiem sesji. Bardzo proszę o przeprowadzenie głosowania.
Pan radny Bagiński Tomasz.
Jestem za.
Pan radny Budek Bogdan.
Jestem za.
Pani radna Drewka Maria. Pan radny Felczykowski Paweł.
Jestem za.
Pan radny Gackowski Zygfryd.
Jestem za.
Pani radna Gzela Maria. Jestem za. Pani radna Jędryczka Irena.
Jestem za.
Pani radna Kłopotek-Bagniewska Karolina.
Jestem za.
Pan radny Kutowski Marek.
Jestem za.
Pani radna Lachuta Katarzyna.
Jestem za.
Pani radna Lis-Skibowska Hanna.
Jestem za.
Pani radna Partyka Sylwia.
Jestem za.
Pan radny Pilarski Rafał.
Jestem za.
Pani radna Przysiężnik Sabina.
Jestem za.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa, stwierdzam, że nad porządkiem sesji głosowało czternastu radnych. Wszyscy byli za. Porządek sesji w treści został przyjęty. Proszę Państwa, kolejnym punktem dzisiejszej sesji jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale dotyczącej wyboru metody opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłaty. To jest uchwała, która była przedmiotem poprzedniej sesji. Została tutaj wniesiona poprawka dotycząca kary za, za niesegregowanie odpadów komunalnych w sposób selektywny i opłata była w poprzedniej treści uchwały była przyjęta jako czterorazowa, czterokrotna, czterokrotna stawka. Tutaj tylko w tej projekcie uchwały dokonana jest zmiana jako określenie tej kary jako kwota, kwotowa kara. Tak, tak. Proszę Państwa, w związku z tym, że uchwała w dniu dzisiejszym była też przedmiotem nasz, posiedzenia naszych komisji wspólnych, poproszę o opinię dotyczącą projektu uchwały poszczególnych przewodniczących komisji. Bardzo proszę Komisję Gospodarczą, pana przewodniczącego.
Komisja Gospodarcza wydała opinię pozytywną.
Poproszę Panią Przewodniczącą Komisji Społecznej.
Komisja Społeczna zaopiniowała pozytywnie.
Poproszę Panią Przewodniczącą Komisji Skarg, Wniosków i Petycji.
Komisja Skarg, Wniosków i Petycji jednogłośnie pozytywnie.
Poproszę Przewodniczącą Komisji Rewizyjnej.
Komisja Rewizyjna również zaopiniowała pozytywnie.
Proszę Państwa, w związku z pozytywnymi opiniami otwieram dyskusję na temat tej uchwały. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. W związku z tym proszę o odczytanie projektu.
Uchwała Rady Gminy Lniano w sprawie zmiany uchwały dotyczącej wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłaty. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi podpunkt piętnasty i artykułu czternastego ustawy pierwszej z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami oraz artykuł sześć k ustawy z dnia trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja dwa tysiące dziesięć, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr dwanaście na dziewięćdziesiąt pięć na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lniano z dnia dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłaty paragraf trzy otrzymuje brzmienie. Paragraf trzy. Uchwała określa podwyższoną stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, jeżeli właściciel nieruchomości nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny i opłata ta wynosi osiemdziesiąt złotych od jednego mieszkańca miesięcznie. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Dziękuję. Zarządzam głosowanie nad projektem uchwały. Bardzo proszę.
Pan radny Bagiński Tomasz.
Jestem za.
Pan radny Budek Bogdan.
Jestem za.
Pani radna Drewka Maria.
Jestem za.
Pan radny Felczykowski Paweł.
Jestem za.
Pan radny Gackowski Zygfryd.
Jestem za.
Pani radna Gzela Maria. Jestem za. Pani radna Jędryczka Irena.
Jestem za.
Pani radna Kłopotek-Bagniewska Karolina.
Jestem za.
Pan radny Kutowski Marek.
Jestem za.
Pani radna Lachuta Katarzyna.
Jestem za.
Pani radna Lis-Skibowska Hanna.
Jestem za.
Pani radna Partyka Sylwia.
Jestem za.
Pan radny Pilarski Rafał.
Jestem za.
Pani radna Przysiężnik Sabina.
Jestem za.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa, informuję, że uchwałę w sprawie zmiany uchwały dotyczącej wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłaty została przyjęta jednogłośnie przez Państwa radnych. W głosowaniu brało udział czternaście osób. Proszę Państwa, w związku z wyczerpaniem się porządku dzisiejszej sesji zamykam trzynastą sesję Rady Gminy Lniano. Dziękuję Państwu.